Cześć, z tej strony Rafał, witamy na LinkedIn Local Katowice. Jestem tu dzisiaj z Eweliną Lipp, która jest trenerem mentalnym oraz ekspertem, jeżeli chodzi o optymalizację podatkową.
Tak, zgadza się, dokładnie.
O czym nam dzisiaj opowiesz, no bo ponieważ jesteś prelegentem na dzisiejszym wydarzeniu?
Tak, dokładnie. Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam, jak trening mentalny pomaga w życiu biznesowym i prywatnym, ale przede wszystkim jak można wykorzystać to, co jest w sporcie najważniejsze, czyli ta determinacja w podejmowaniu dobrych decyzji właśnie w biznesie.
Brzmi jak naprawdę ciekawy temat. Z tego, co mówiłaś, też bardzo mocno wywodzisz się ze świata sportu i właśnie łączysz ten świat sportu z biznesem.
Dokładnie.
Wydaje mi się, że w ogóle połączenie trenowania z jakąkolwiek dziedziną życia prywatnego plus jeszcze pracą jest mega trudne, a co dopiero sprowadzenie biznesu. Jak sobie z tym radzisz?
No właśnie, to co zauważyłam, kiedy prowadzę dość intensywne życie biznesowe i sportowe, zauważyłam, że tak naprawdę to, co napędza mnie w sporcie, mogę przełożyć jeden do jednego w biznesie. I bardzo często, kiedy pracuję z przedsiębiorcami, to tak naprawdę stosuję bardzo dużo technik z treningu mentalnego, który wywodzi się właśnie z treningu mentalnego sportowców. Bo kiedy jesteś sportowcem, bardzo często uczysz się właśnie determinacji, tej motywacji, konsekwencji, ale przede wszystkim też radzenia sobie z porażkami. I kiedy właśnie pracuję z przedsiębiorcami, widzę, że oni najwięcej problemu i wyzwania mają z tymi błędami, które popełniają i nie potrafią tak naprawdę wyciągnąć lekcji i iść dalej, tylko gdzieś tam pogrążają się w tych swoich porażkach. A właśnie sport powoduje, że my lepiej sobie radzimy po prostu w życiu codziennym.
Okej, tu myślę, że jest bardzo też ciekawą rzeczą różnica między motywacją a determinacją, myślę.
Bardzo, bardzo. Wiesz co, dla mnie w ogóle motywacja to jest taki impuls, taka energia, nie? Która daje nam power do działania, ale tylko wtedy, kiedy chcemy, bo ona jest zmienna, nie? Jednego dnia, wiesz, możesz przenosić góry, a drugiego dnia możesz tak naprawdę przenieść tylko siebie z łóżka na kanapę, nie?
Zdarza się.
Natomiast determinacja to już w ogóle jest coś innego, nie? Bo to determinacja to jest tak naprawdę działanie, podejmowanie decyzji codziennie, nawet jeżeli się nie chce, to po prostu coś robisz. I to jest pewien system, bo wiesz, determinacja lubi być osadzona w ramach. Kiedy ja pracuję ze sportowcami, to zauważyłam, że ich takim wspólną cechą, która tworzy tą determinację, to jest właśnie system. Wiesz, nie każdemu sportowcowi chce się iść na siłownię czy na trening. Ja na przykład też nie zawsze mam ochotę iść pobiegać do lasu czy iść na siłownię, ale to, że mam wytyczony jakiś system działania, to nawet jeżeli mi się nie chce, to idę na ten trening i zrobię go 15 minut. Bo 15-minutowy trening to dalej jest trening, nie? A on to powoduje, że nasz mózg uczy się działania, że nie odpuszczam, tylko działam.
Jak tak słuchałem i się zastanawiałem nad tym, to wydaje mi się, że bardzo rzeczą pomocną jest i ciężko bez niej sobie poradzić, jest taka druga osoba, która rzeczywiście pomaga. No bo dużo ciężej jest być takim, nie wiem, Gogginsem czy kimś takim, kto naprawdę się nie łamie i po prostu biegnie do przodu sam z siebie, ale łatwiej jest, bo ja też gdzieś tam trenuję z trenerem i wiem, że bez tego, jak on mi wyznacza jakiś plan, naprawdę ciężko jest się utrzymać.
Tak. Ojejku, dokładnie, dokładnie.
Podejrzewam, że tutaj też jest 100% przełożenie do biznesu.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie. Otoczenie jest bardzo ważne.
Wiesz, każdy też sportowiec wie, że otoczenie może go wznieść, ale również może go pogrążyć. I tak samo jest w biznesie. Jeżeli mamy w zespole osoby, które nas motywują, które inspirują, no to się fajnie działa. Natomiast jeżeli to środowisko jest niesprzyjające, to niestety, choćbyśmy mieli nie wiem jak wielką motywację, determinację, to ona jednak spadnie, więc to otoczenie jest niezwykle istotne.
Super. Czy masz jakąś taką złotą radę, którą możemy teraz zdradzić? Nie wiem, jakąś metodykę, sposób, który pomaga się utrzymywać rzeczywiście na tym kursie?
Jasne. Wiesz co? Ja dzisiaj właśnie będę mówiła o tych narzędziach. One są proste, ale bardzo skuteczne. Ale takim moim ulubionym sposobem to jest znajdź swoje dlaczego. Dlaczego ten cel jest dla ciebie ważny? Ale to działa tylko wtedy, kiedy to dlaczego jest takie mocne i porusza twoje wewnętrzne emocje. Wiesz, moim takim dlaczego, kiedy wstaję rano i idę pobiegać do lasu, pomimo tego, że pada deszcz. Wiesz, moim dlaczego, kiedy idę na siłownię, pomimo, że mi się nie chce, to jest pamięć o moich rodzicach, których niestety musiałam pochować w wieku 40 lat, bo właśnie nie dbali o swoje zdrowie.
Mhm.
I teraz, kiedy mam 46 lat, chciałabym, żebym mogła korzystać z ich obecności, ale nie jest mi to dane. Chciałabym tego samego dla moich dzieci. I wtedy, kiedy wiesz, nie chce mi się, to przypominam sobie i wtedy naprawdę czuję, że mam jakąś misję do spełnienia dla swoich dzieci. Wiesz, ja bardzo często wśród znajomych słyszę takie słowa: dla moich dzieci zrobię wszystko. Tylko ilu z nich zadba o swoją kondycję fizyczną, aby być zdrowym właśnie dla dzieci?
Coś w tym jest, coś w tym jest. Łatwiej mówić niż zrobić, zdecydowanie zawsze.
Dokładnie. Jasne, dokładnie.
No dobra, myślę, że jeżeli chodzi o taki szybki wywiad, to z naszej strony tyle. Dziękuję. Super, że się tu pojawiłaś, że opowiesz tym ludziom właśnie troszeczkę o twoim spojrzeniu na motywację, na determinację.
Dzięki wielkie.
No i mam nadzieję do zobaczenia na następnym LinkedIn Local.
Dzięki. Mam nadzieję, że te narzędzia, które dzisiaj przedstawię właśnie publiczności, że każdy będzie mógł sobie jedno wziąć takie, które będzie mógł wykorzystać już dzisiaj.
Super. Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo.
Dzięki.